Cześć, witam Cię na drugim odcinku na tym kanale. Dzisiaj już trochę bardziej merytorycznie. Chciałbym przedstawić, czym według mnie są pieniądze. Od tego chciałbym zacząć ten kanał, ponieważ skoro ustalam sobie cel jednego miliona, to warto by było zacząć od tego w ogóle, czym jest ten jeden milion, nie? I po co mi jest to potrzebne. Po co jest mi to potrzebne? Myślę, że to powiem w przyszłych materiałach. Dzisiaj skupię się na tym, co to są te pieniądze, po co nam to w życiu i tak naprawdę jak je w jakiś tam sposób pozyskiwać, bądź też jak w ogóle zdobyć jakąś taką wartość, za którą oczywiście możemy zdobyć pieniądze. A więc tak. Jakie są rodzaje pieniądza? Tak naprawdę mamy prosty podział na jakieś fizyczne wartości, czyli jakieś fizyczne elementy, które posiadają jakąś wartość, czy to w formie kruszcu, z którego są zbudowane, czy to też w formie mm, jakiejś ustalonej wartości. Przykładowo e, banknoty, które są kawałkiem papieru, mają jakąś tam wartość, dlatego że sobie tak ustaliliśmy. I teraz tak, kto ustala tą wartość? Wydaje mi się, że jak ja bym to ustalił, czy nawet grupa moich znajomych ustaliłaby, to jest jakaś tam wartość, to wszyscy inni mieliby to w przysłowiowej D. E, Dlatego potrzeba kogoś wyżej. No i w tym przypadku jest to państwo. Zazwyczaj państwo ma na tyle bogatą renomę, zawiera tak dużą grupę ludzi, że gdy ustalimy tam, to będzie środek płatniczy, to wszyscy ludzie się na to zgadzają. Wiedzą, że to bezpiecznie będę mógł sobie kiedyś tam w przyszłości wymienić na to i na to, ponieważ to posiada taką wartość. No i tak, e, takim prostym przykładem oczywiście są e, metale szlachetne, e, banknoty i monety. Mm, banknoty szlachetne, od tego się wszystko zaczęło. Były to zazwyczaj złote monety, srebrne monety, często przeliczane w stosunku jeden do piętnastu w przeszłości, czyli za piętnaście srebrnych monet można było zdobyć jedną złotą monetę o tej samej wadze. No ale te kruszce na początku w historii bywały różne. Można było na przykład handlować kawą, ryżem, ziemniakami, kakao. No tych wartości było naprawdę multum i to są te tak naprawdę elementy kruszcowe. No tych metali oczywiście też jest masa. Możemy mm, sięgnąć po platynę, możemy sięgnąć po ołów, po miedź, po aluminium. To wszystko ma jakąś tam swoją ustaloną wartość.
No, a jak wiadomo, te monety i banknoty w formie dzisiejszej, no to są z założenia przedmioty, które są dużo niższej wartości niż tą, którą sobie państwo ustaliło, czy też cała grupa odbiorców i grupa wykorzystująca ten kruszec, ten, może nie kruszec, tą formę płatności jakoś tam sobie wycenia. No, zazwyczaj tak jest, na przykład w naszych groszówkach, z tego co wiem, wartość materiału jest dużo wyższa niż faktycznie wartość, którą sobie ustaliliśmy. Niemniej jednak topienie metali, topienie państwowych pieniędzy, czy też państwowej waluty jest niedozwolone. Mam na myśli to przetapianie ich na jakieś sztabki i tak dalej, więc nie możemy tego tak zrobić, to nie jest prosty interes. No ale tutaj ewidentnie coś jest nie tak. Państwo raczej nie powinno dopuszczać do sytuacji, w której wyprodukowanie pieniądza jest droższe niż faktycznie ten pieniądz. To jest, to jest jakby zadziwiające. No ale idąc dalej, mamy też formy płatności bezgotówkowe i mowa tutaj o płatnościach kartą, telefonem, czyli to, co na dzisiaj, na dzisiaj jest bardzo popularne. Są to też różne pieniądze bankowe, przelewy, bony, obligacje, czeki i tak dalej, i tak dalej. Czyli tu też nie mamy do czynienia z czymś wyjątkowym, co posiada wartość, tylko raczej po prostu z czymś takim, co tak naprawdę fizycznie nawet może nie istnieć. No i tak naprawdę takie są te podstawowe rodzaje pieniądza. No i teraz przeszedłbym do kolejnego slajdu, czyli jak takie pieniądze pozyskać, bądź jak pozyskać jakąś wartość, jakąś usługę, na której nam zależy. Skupiłem się w tym pierwszym odcinku na pieniądzach, ponieważ za te pieniądze jesteśmy raczej w stanie zdobyć wszystkie materialne rzeczy, bądź też usługi, na których nam zależy. Oczywiście nie skupiam się tutaj na rzeczach, które są ponad wartościami jakimiś materialnymi, bo oczywiście tego się nie da jakoś tam ocenić. No, na tym kanale raczej takich rzeczy nie będzie, ewentualnie jakieś rozważania, ale tutaj się skupiam na takich rzeczach stricte fizycznych, przyziemnych, materialnych, które możemy sobie kupić. No i tak, takie trzy podstawowe formy Starałem się ująć tutaj na tym slajdzie, ale jest to wymiana, chciałbym zauważyć, pomiędzy dwoma jednostkami, dwoma osobami. No i tak, najprostsza forma, czyli zakup czegoś. My dajemy komuś nasze pieniądze, ktoś nam daje przedmiot, towar, usługę, którą my chcielibyśmy sobie zdobyć. No i wszyscy są szczęśliwi. Osoba otrzymała pieniądze, my otrzymaliśmy to, co chcieliśmy. Druga forma to darowizna, czyli ktoś nam daje coś za darmo. Nic w zamian tego, w zamian za to nie oczekuje. Nie oczekuje ani pieniędzy, ani innych przedmiotów, nic. Po prostu dostajemy coś gratis, dostajemy coś za darmo. No i oczywiście tutaj <laughs> szczęśliwy jest na pewno ten, który coś otrzymuje, bo ma coś za darmo. Albo bardzo często takie obdarowywanie kogoś, członka rodziny, czy nawet w formie podziękowania, dawanie komuś kwiatów, czy cokolwiek, no to też jest rodzaj transakcji. No i ten dawaj, dający prezent oczywiście też jest równie zadowolony, zazwyczaj. Są tutaj w tej formie <laughs> wymiany również jakieś wyłudzenia, czy też kradzież. No to tutaj akurat ta wymiana nie jest rozsądna. No i nie jest pozytywnie postrzegana, no ale też tutaj się z tym wiąże. No i ostatni rodzaj, czyli barter, popularnie nazywany, wymiana towaru za towar, bądź też usługi za towar i tak dalej, i tak dalej. Tutaj w formie tej pięknej rzeźby, która jest podgłówkiem antycznym, znalezionym <laughs> przed chwilą w internecie, możemy sobie zastąpić cokolwiek, czyli usługę, możemy zastąpić towar i tak dalej, i tak dalej. No i w tym trzecim przypadku my po prostu wymieniamy usługę za usługę, towar za towar, czyli tutaj w ogóle nie bierzemy pod uwagę pieniędzy jako tako. Później za ten przedmiot, który kupiliśmy, czyli za ten nagłówek, zagłówek, przepraszam, możemy sobie pozyskać pieniądze, na przykład go odsprzedając. No ale to jest pozyskanie jakiejś tam wartości. Sprawa się bardziej komplikuje, kiedy dochodzi nam trzecia jednostka. Tutaj tych, te transakcje mogą być bardziej skomplikowane, no i też na różnych zasadach. Pierwszy przykładowy tutaj obrazek przedstawia sytuację, w której osoba, która chce uzyskać jakiś przedmiot, czyli naszą rzeźbę, nie ma pieniędzy. W ten sposób, żeby to kupić, musi ona zapożyczyć przedmiot od kogoś, czy to banku, czy to kolegi, czy to członka rodziny, czy no tak naprawdę kogokolwiek. Dzięki temu kupi sobie on ten przedmiot, No i ten przedmiot trafi w jego ręce, sprzedawca dostaje oczywiście pieniądze. No i pytanie, co z tym pożyczającym. Możemy tutaj oczywiście dokonać wymiany jeden do jeden, <clears throat> czyli tyle, ile pożyczymy, tyle oddajemy. Raczej jest to rzadkość, tutaj bardziej w kręgach rodzinnych i tak dalej. Kiedy chcemy to zrobić tak w formie typowo biznesowej, należy się temu pożyczającemu jakiś tam procent. Jeśli to jest jednorazowa spłata, no to pewnie ten procent będzie mały. W przypadku spłaty ratalnej <clears throat> to będzie już dużo większy procent. To na przykład kredyt hipoteczny. No to, to jest pierwsze, co się narzuca, narzuca, kiedy chcemy jakieś kupić mieszkanie, to musimy pożyczyć od banku pieniądze, żeby je później spłacać. To jest ta forma pożyczki. No i tą naszą rzeźbą w tym przypadku jest jakieś mieszkanie, a sprzedawca otrzymuje za to pieniądze. <clears throat> Oczywiście ta, te otrzymywane pieniądze przez osobę sprzedającą również mogą być w ratach. To też warto zaznaczyć. To nie musi być spłata od razu całej kwoty. Drugi przykład, czyli wiemy, że nasz kupujący, nasz sprzedający, nasz wymarzony podgłówek chce otrzymać jakiś przedmiot, chce otrzymać jakąś usługę, na przykład mm, popsuły mu się panele na zewnątrz i za to chce nam dać podgłówek, na którym nam zależy. My płacimy komuś za to, że on te schody sobie naprawi i w zamian za to otrzymujemy nasz przedmiot. Czyli ta trzecia osoba jest tą osobą, która tak naprawdę dostarcza element niezbędny do wymiany z tym naszym sprzedającym, od którego chcemy uzyskać nasz przedmiot. No i trzecia forma to bycie pośrednikiem, czyli wiemy, że jedna osoba chce rzecz A, może dać rzecz B, a druga osoba chce rzecz B, a chce oddać rzecz A. No i dzięki temu, że my znamy osobę pierwszą i osobę drugą, możemy w tym, w tej wymianie uczestniczyć jako pośrednik. Możemy to zrobić za darmo, po prostu informując jednego i drugiego, słuchaj, taka i taka opcja je, ma miejsce.
Ale oczywiście za pośredniczenie również możemy zgarnąć sobie jakiś procent. Powiedzmy, dostajemy dziesięć złotych od jednego i drugiego i to jest nasz urobek za to, że połączyliśmy kontakty. No i tak naprawdę w takiej wymianie każdy jest szczęśliwy. <clears throat> Oczywiście nie wiem, czy udało mi się w, tutaj przedstawić wszystkie formy, w które, które obejmują te trzy osoby, trzy jednostki. Wydaje mi się, że to są takie podstawowe, może być ich więcej. Na pewno może tych osób uczestniczyć w procesie zdobywania wartości dużo, dużo więcej. No i pierwszym takim mm, przypadkiem, który mi przychodzi do głowy w takim totalnym e, mm, naturalnym środowisku, bym powiedział, e, jest ten model trzeci, gdzie występuje bardzo dużo pośredników. Mm, narzuca się mi tutaj przedmiot e, dosyć nielegalny, czyli jakaś kokaina. E, produkcja kokainy w Ameryce Południowej to jest koszt rzędu pięćdziesięciu centów jednego dolara. No i później sprzedają to za dosłownie kilka dolarów, dwa trzy dolary za gram. Odsprzedają to ludziom, którzy jakoś zabezpieczają ten towar, wysyłają do Europy. Ten, który to dostarcza, czyli na przykład pilot, bierze za to, za pośredniczenie w tym procesie jakąś swoją działkę, ma jakieś swoje pieniądze. Później ktoś, kto to rozładowuje, przymyka na to oko, też musi dosta- dostawać jakieś pieniądze. I później, kiedy te pieniądze trafiają już, w sensie ten towar trafia już do konkretnych rąk, konkretnych klientów, oczywiście ten, który je dostarcza, sprzedaje, też jakieś tam z tego korzyści musi mieć, więc on też na tym zarabia. Więc ten proces może być dużo bardziej rozbudowany, może obejmować dużo więcej osób, no ale jednak przy takich najprostszych motywach, które chciałbym ja stosować w ramach tego mini projektu YouTube'owego, będą raczej te wymiany, które tutaj przedstawiłem. One są takie najbardziej naturalne, najczęściej występujące. No i tak naprawdę tak bym to widział. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Wydaje mi się, że to wszystko, co chciałem przedstawić w tym swoim odcinku. Także dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.